Dziewczyny, dzisiaj nie mogę się zobaczyć ze Smilem. Diana, naprawdę schrzaniłaś sprawę. Ja wiem. Diana, czemu go nie przeprosisz? Kitty, jak? O tak? Smajlik, bardzo przepraszam, już tego nie zrobię. Diana, powiedz tak, Smajlik, wiesz, że jestem dobrą dziewczyną, ale każdy popełnia błędy. Zobaczcie, szczury już stoją pod food truckiem i piją latte. Wiecie co, dziewczyny, nie obchodzi mnie, że tam stoją. Chodźmy teraz i napijmy się latte albo kakao. Najważniejsze, że Smajlik mnie nie widzi. Diana, nie możesz się przed nim ciągle ukrywać. Cześć, Ice, możemy cztery latte?
No jasne, ten ogromny ekspres do kawy robi super kawkę i super kakałko.
Króliczki! Ice, to przygotuj nam cztery pyszne latte. Diana, Smile idzie. Dziewczyny, zasłońcie mnie. Diana, jak on tu przyjdzie, to na pewno cię zobaczy. Ice, mogę wejść do ciebie?
Diana, ale tutaj? Nie wybaczę tego Dianie.
Ta, nie wybaczaj.
Przestań go podpuszczać, ty tylko czekasz, aż rzuci Dianę.
Nie, to tylko przyjacielska rada.
Ice, dziękuję, bardzo mi pomogłeś. Dziewczyny?
Smajlik to Diana. Wystarczy, mam jej dość. Diana, co tu robisz?
Ice, jak coś, to mnie tutaj nie ma.
To nie najlepsze miejsce na kryjówkę. A gdzie Diana?
Cześć, Smile, Diany tutaj nie ma.
Dopiero ją widzieliśmy.
To są tylko trzy cheerleaderki.
Diana tu była. Czego się napijecie, koszykarze? Mój super ekspres robi lemoniadę, kawkę, wszystko.
Dwie filiżanki gorącej czekolady.
Diana, widziałaś to? Diana ukrywa się przed Smilem. Pewnie znowu zrobiła coś dziwnego. To co, wtrącamy się? Powiemy, że Diana ukrywa się w przyczepie Ice'a.
Kitty, gdzie jest Diana?
Przykro mi, Smile, ale nie widziałam Diany od rana. Gdzieś biegała tu i tam. Pewnie przygotowywała się na trening czy coś.
Dziewczyny, słuchajcie, coś mi tutaj nie pasuje. Dianę można poznać z daleka, ma takie długie włosy, których nie da się pomylić.
Daj jeszcze jedną filiżankę, skończyłem.
Cześć, Smile! Szukasz Diany?
No, wiecie gdzie ona jest?
A niech to, szczury zdemaskują Dianę. Diana będzie załamana.
No, gdzie ona jest?
Aucie! U Ice'a w food trucku.
Ice? Smiley, gorąca czekolada dla ciebie. Dzięki, nie trzeba. Nie kumam, dziewczyny, chciałyście sobie ze mnie zrobić żarty?
Uff. Nie no, ona tam była. Jak ona mogła zniknąć?
Nie żartujcie ze Smila.
Ale nie żartowałyśmy. Naprawdę ją tam widziałyśmy.
Szczury, za darmo, dzięki.
My zapłacimy. Koszykarze, musimy iść na trening. No to tak. Kto ukradł wszystkie moje maseczki? Została tylko jedna. W dodatku używana.
Kto włożył to z powrotem do opakowania? Nie używam takich maseczek, mam na nie alergię, swędzi mnie po nich twarz. Blondie, ja w ogóle nie używam maseczek, bo bez nich mam idealną cerę. Julia? Co Julia? Ja używam kosmetyków tylko na trądzik. Dobrze, zrozumiałam. Dziewczyny? My tego nie brałyśmy, Blondie.
My tego nie brałyśmy, Blondie.
Co wy do mnie mówicie? Chcecie powiedzieć, że maseczki same się zużyły i uciekły gdzieś z łazienki? Blondie, czemu krzyczysz? Jeżeli czegoś chcę, to zawsze proszę o pozwolenie.
Tak, tak, ja też zawsze pytam.
Ja też, nie wzięłyśmy tego. Okej, macie mnie za głupią. Porozmawiamy sobie jeszcze raz, ale z nauczycielem Mike'iem.
Dziewczyny, co się znowu stało? O co się kłócicie tutaj?
Nauczycielu Mike, znikają moje kosmetyki, maseczki. Chcę, żebyś to rozwiązał i znalazł złodzieja.
Dlaczego się ciągle ze sobą kłócicie? Dowiedzcie się, kto zabrał tą maseczkę.
No, przyznajcie się, bo inaczej nauczyciel Mike sprawdzi wasze torby i szafki. My się nie mamy czego bać.
My się nie mamy czego bać.
Słyszałaś?
Śmiało, możecie sprawdzać wszystko, nie wzięłam tych maseczek.
Ja też nie wzięłam, sprawdźcie moje rzeczy. A mi to przeszkadza, nic nie brałam, ale nie sprawdzajcie moich rzeczy.
Blondie, na pewno chcesz sprawdzać te rzeczy? Może one tego nie zabrały?
A ja już wiem, gdzie są moje maseczki, tylko jedna osoba nie chce pokazać rzeczy, prawda, Żenia?
Blondie, jesteś taka chciwa, zapomniałaś, jak używałaś moich kosmetyków?
Dziewczyny, wygląda na to, że Żenia ukradła maski Blondie.
Nigdy nie myślałam, że Żenia coś takiego zrobi. Im ktoś jest mniej podejrzany, tym bardziej winny. Proszę, zabieraj z powrotem swoje maseczki i niech twoja twarz stanie się taka czerwona jak te maski. Czy wstydzisz się, że jesteś taka chciwa?
Nauczycielu Mike, Żenia nie będzie już mieszkać w naszym pokoju.
Lepiej ty się wyprowadź, bez ciebie będzie spokojniej. Tak, dziewczyny?
Dziewczyny, mam dość waszych kłótni o kosmetyki. Uspokójcie się.
Życie z żabami to coś nowego każdego dnia.
Przynajmniej jest zabawnie.
Dobra, dziewczyny, chodźmy, nieciekawie jest na to patrzeć.
Wiesz co, Blondie, bierzesz moje rzeczy, używasz moich kosmetyków, ale żałujesz mi maseczek?
Wiesz co, Żenia, gdybyś mnie poprosiła, to bym ci dała, ale zabrałaś je bez mojego pozwolenia.
Uspokójcie się.
Dobra, dziewczyny, przestańcie się kłócić, jesteśmy żabami.
Jak się teraz pokłócicie, to będzie koniec naszej drużyny.
Dokładnie, Blondie, pogódź się z Żenią.
Nie, niech ona pierwsza przeprosi.
Nigdy!
Nauczycielu Mike, idź, coś wymyślimy.
Dobra, rozwiążcie to same.
Dziewczyny, pogódźcie się. Wiesz co, Żenia, skoro nosisz moje maseczki, ja założę twoją bluzkę.
Nie, użyłam twojej maseczki, bo wczoraj założyłaś moją spódnicę. Oh my god.
Oh my god. A niech to, drogi pamiętniku, Smajlik mi nie wybaczy. Boję się spotkać ze Smilem. Co mam zrobić?
O, ta co potrafi uciekać i ukrywać się. Tak, Diana, szybko uciekasz, czyli relacja ze Smilem się pogarsza. O, przyszły kapusie. Nie mogłyście się powstrzymać, prawda? Wiecie co, szczury? Nie wybaczę wam tego. I wiecie co zrobię? Powiem nauczycielowi Majkowi, że to ty, Laila, ukradłaś w nocy telefon Jany od nauczyciela Majka i go używacie. Diana, oh my god, to takie straszne. Diana, niczego nie udowodnisz nauczycielowi Majkowi, ponieważ telefon Jany jest już w szafce. Od czwartej rano. O, racja, szczury, dobrze to przemyślałyście. Ale nie różnię się od was aż tak bardzo. Powiesiłam kamerę nad pokojem nauczyciela Majka i zarejestrowała, jak wchodzicie do niego bez telefonu i wychodzicie z telefonem. Wiesz co, Diana? Nie wybaczymy ci tego. Wiesz co, Diana? Wymyślimy, jak cię załatwić. Chodźmy, Jana. Laila, będę dzisiaj bez telefonu? Będziesz bez telefonu. Ale Laila! Diana, ale masz szczęście. Cudem uciekłaś przed Smilem. Diana, Smajlik był taki wściekły, jak szalony. Dziewczyny, a on mnie widział?
Nie.
Nie. Diana, co wymyśliłaś? On przyjdzie do twojego pokoju i cię zobaczy.
Lepiej pójdę i zamknę drzwi.
Dziewczyny, co mam zrobić? Boję się spotkać ze Smilem. Jest wściekły. Powie mi, że zrywamy i tyle. Diana, trzeba było się zastanowić wcześniej. Kitty, Diana nie wiedziała, że chłopak będzie w damskiej łazience.
A kto tam był?
Dziewczyny, nie mówcie Mary. Mary, lepiej żebyś nie wiedziała.
Dziewczyny, to kto tam był?
Kev.
No dobra, Kev, lepiej się przygotuj. Co on robił w damskiej łazience?
Mary, mył zęby, mył zęby. Dziewczyny, to wcale nie jest śmieszne. Niedługo kolacja, a ja nie mogę zejść na dół, bo zobaczę Smila. Więc mam iść spać głodna? Chce mi się jeść. Och, przyjaciółko, co byś zrobiła beze mnie? Wiem, jak pogodzić się ze Smilem. Musisz iść na randkę. No ładnie.
Kitty, ona boi się spotkania ze Smilem, a ty mówisz o randce?
Dziewczyny, mam rację. Przecież to szkoła Diany. Diana, może ten top? Trzymałam go na Halloween, ale mogę ci go dać. Kitty, dziękuję, ale w takim topie nie pójdę na randkę. No to Diana, ubierz się ładnie, załóż szpilki, a Smajlik się rozpłynie. Mam problem, Kitty. Nie wzięłam szpilek do domku na wsi na wakacje. A na pomoc przychodzi twoja przyjaciółka. Wybieraj. Kitty, kocham cię. No, no, Diana.
No, no, Diana.
Te w panterkę są naprawdę świetne. <laughs>
Hehehe.
Dima, ty na serio będziesz w taki sposób jadł pizzę?
Tak.
Nie zachowujesz się jak facet.
Zachowuje się jak dżentelmen.
Zobacz, jak jedzą prawdziwi faceci.
Wiesz co, Kev, jesz tą pizzę nie jak facet, tylko jak wieprzek.
Jesteś ostatnio jakiś dziwny, Dima.
Chłopaki zajęte?
Zajęte.
Jak zajęte, to jakaś maskotka.
Nie maskotka, tylko tygrys, dostałem go od Mary.
Udajesz prawdziwego faceta, a bawisz się jakimiś zabawkami. Nie poniżaj się. Dima, mogę pożyczyć twój nóż?
Aha, kolejny dżentelmen. Chodź, tygrysku, nie mogę patrzeć na tych pseudofacetów.
Idź, dobranoc, Kev, i poczytaj temu tygryskowi bajeczkę do snu.
Nie bądź zazdrosny, że dostałem prezent. Chodź, tygrysku, idziemy do snu.
Nie wierzyłem, że Kev śpi z moimi pluszakami. Sam jestem w szoku, on się ze mnie naśmiewał. No ale chciałeś nóż, proszę. Dobra, kto jest dzisiaj dyżurnym? Czemu ten stół jest taki brudny? Nie będę tu jadł kolacji. Przegrańcy? My jesteśmy dyżurnymi.
My jesteśmy dyżurnymi. Nie ma tutaj żadnych ścierek, Smile.
Jutro to wytrzemy do porządku. Nie no, jak mam z nimi gadać? Chłopaki, ten stół jest brudny.
Znajdźcie ścierkę i go wyczyśćcie.
Jeszcze tu jesteście? Tak, jesteśmy.
Tak, jesteśmy. Nie wytrzemy go, dopóki nie będziemy mieli ścierek.
Chcecie, to sami sobie sprzątajcie. Wystarczy. Spokojnie, Smile.
Smile, jak masz problemy z Dianą?
To nie musisz ich na nas wyładowywać. Aha, ja mam problemy z Dianą. Skąd oni wiedzą? To wy będziecie mieli problemy, przegrańcy. Nie, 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 my nie chcemy żadnych problemów.
Nie, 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 my nie chcemy żadnych problemów.
I lepiej nie wracajcie tutaj. Chodźmy do salonu, może przynajmniej tam będzie trochę czysto. No chodźmy.
Dziewczyny, i jak? Pierwszy strój. Nie. Przebierz się, Diana. Dziewczyny, co jest nie tak? To chyba idealne na randkę. Diana, spódniczka jest za krótka.
A top tu nie pasuje.
Diana, idź się przebrać. To randka. Czekamy na kolejny strój.
Czekamy na kolejny strój.
Okej.
Diana!
Dziewczyny, tylko nie mówcie nie. Idę na randkę w takim stroju. Nie, za dużo różu, Diano.
Nie. Przebieraj się.
Diana, za dużo różu, przestań. Dziewczyny, i wy mi mówicie, że jesteście moimi przyjaciółkami. Żartujecie sobie? Diana, brzmisz bez sensu.
Chcesz, żeby Smajlik ci wybaczył?
Musisz dać z siebie wszystko, Diana. Dziewczyny, żadnego różu, tak jak prosiłyście. Sorki, Diana.
Sorki, Diana. Nie.
Nie. Ostatni strój.
<laughs> Daj z siebie wszystko, Diana!
Daj z siebie wszystko, Diana.
Wow!
Wow, to jest to!
Musisz to założyć na randkę.
Smile od razu ci wybaczy. No nareszcie, dziewczyny, tak bardzo was kocham. Nigdy nie próbowałam tylu strojów na randkę. Diana, to czemu ciągle tu stoisz? Idź ze Smilem na randkę. Powodzenia!
Powodzenia!
Dziewczyny, jeżeli Smajlik będzie na mnie wrzeszczeć, będę krzyczeć S O S, a wy przybiegnijcie mi na pomoc. Powodzenia, Diana!
Powodzenia, Diana!
Mam nadzieję, że się pogodzą.
Postanowione, chłopaki, od tej minuty zostałem singlem. Tak, tak, tak.
Ta, ta, ta.
Zakład? Nawet się z tobą nie założę.
Mi nie przeszkadza, że jesteś singlem, wiesz?
To zły moment, Romeo. Dość, tego się nie da wybaczyć. Smajlik, wszystko można.
Smajlik, cześć. Chłopaki, możecie zostawić nas samych ze Smilem?
Tak, już idziemy.
Tak, już idziemy.
Co, Diana przyszła, tak?
Smajlik, ja przyszłam zaprosić cię na randkę. Pójdziemy na spacer?
Naprawdę chcesz, żebym poszedł z tobą na randkę po tym wszystkim? Na randkę, tak?
Smajlik, wystroiłam się i naprawdę jestem niewinna. Po prostu ktoś pomylił łazienkę żeńską i męską.
Wiesz co, Diana? Trzeba było płukać, trzeba było płukać.
Smile, czemu jesteś zły? Kev tylko mył zęby, a krzyczał na mnie specjalnie, żeby mnie przestraszyć.
Co? Kev mył zęby?
Tak, Smile.
Ale mi powiedzieli...
Okłamali cię.
Diana, to ja pójdę z tobą na randkę. Wyglądasz tak pięknie.
Wiem.
Idziemy na spacer.
Wiem. Kochani, zostawcie lajki, subskrybujcie nasz kanał, klikajcie w dzwoneczek i czekajcie na nowe fajne odcinki. Do zobaczenia wszystkim, pa pa!